Serdecznie. W dzisiejszym materiale chciałem wam pokazać sposób na dobrą sprawę dla ludzi, którzy mają problem z markowaniem medów. E, to, to będzie takie uważam, dość proste. E, w sensie pewnie część z was się zastanawia, zastanawia, dlaczego medy mają takie duże wymagania, jak C sześćdziesiąt trzy, jak na przykład E sześć. E sześć to są dwa powody, co nie? Bo z E sześć to wygląda w taki sposób, że grają tym czołgiem głównie e, najlepsi gracze, chociaż też bardzo często ludzie ustawiają bitwę na U cztery, by po prostu e, markować czołgi za kasę, no i tak to wygląda. E, niestety, e, ale je, jeśli chodzi o C S a, Batchata czy cokolwiek takiego, to są po prostu medy stworzone do, do spotowania. Jeśli ktoś z was ma problem ze samym markowaniem takich medów właśnie jak Batchat, czy na przykład jakiegoś C S a, czy nawet Leoparda, czy sto dwadzieścia jeden B, cokolwiek z tych medów, myślę, że kilkoma przykładami się tutaj posłużę, no to wam polecę taki zestawik, który na dobrą sprawę e, wam bardzo pomoże. Ponieważ jeśli nie idzie wam wbijanie trzech oznak biegłości samym damage'em, no to macie taką opcję w polowych i mają to tylko medy i lighty na dobrą sprawę. No tak, tylko medy i lighty. Wybieracie sobie tutaj umiejętność, zwiat do, wyposa- do wyposażenia i na dobrą sprawę wy teraz na zestaw możecie wrzucić takiego, jeśli już wcześniej mogliście wrzucić C V S a, ale zobaczcie, jaka będzie różnica. Tutaj daję wam piętnaście, e, piętnaście dziesięć, a na tym wam daję dwadzieścia i dwanaście i pół. To jest bardzo duża różnica. C V S najbardziej, jest najbardziej O P modułem w tej grze. Więc wy na dobrą sprawę takim C S-em możecie grać nawet z samego C V S-a do tego, e, załóżmy dosyłacz i jakiś z, mo-, z modułów, cokolwiek byście chcieli, nie, nie wiem, no może nawet na różowych będę grać, by wam pokazać, że to naprawdę jest mega łatwe. Możecie dać sobie H P, możecie dać sobie turbo, by dojechać, możecie nawet dać cichy układ, gdybyście chcieli grać jakoś po krzakach, czy, czy cokolwiek takiego, więc to jest mega, mega łatwy sposób. E, większość graczy w tej grze markuje po prostu czołgi w taki sposób. E, ludzie się śmiali często z, z Quickie Baby'ego, akurat, że tam yy, gra na, gra na C V S-ie, bez sensu, bez sensu, ale ten moduł jest po prostu tak O P, że nie ma po prostu lepszej opcji, by sobie grać, markować czołgi. Ponieważ zobaczycie, co będzie się działo z drużyną przeciwną w momencie, w którym dostanę jakąś otwartą mapę. Zresztą były już materiały, w których testowałem sobie zestaw, nie? Nawet jeszcze bardziej ekstremalny. To jest taki zestawik, szczerze, z którym wy możecie sobie zagrać, nie wiem, nawet na każdej mapie. Zatoka Rybacka, C V S na środek, pomoże wam to bardzo. Możecie grać cichy układ, możecie dać na, nawet tutaj stabę, więc tutaj typowo to pod was. Możecie nawet dać, szczerze, Gdybyście chcieli tak ekstremalnie zagrać już typowo pod spota, to możecie nawet zamiast dosyłacza wziąć optykę. I to jest w sumie tyle. Także no nie ma co, po prostu lecimy z bitewką, pogram wam kilkoma e, czołgami i pokażę, jak to. Dobra, mamy giereczkę. Akurat rzuciło mnie w sam raz, ponieważ dało mi posterunek, ósme tiery i też fajnie, bo mogę tutaj rzeczywiście po tych krzakach pograć, zająć fajnie mapę, więc e, zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam niby Ebra. E, ogólnie bardzo dużo medów, więc ja myślę, że spot akurat tutaj e, fajnie wpadnie, też dużo T D-ków, więc myślę, że na tych, wiecie, na tych wysepkach tutaj na spokojnie będzie można pograć i właśnie tam się e, będziemy kierować na to miejsce. No, zestawik naprawdę idealny. E, wiecie, właśnie przez to, że są te polowe, e, że są te ulepszenia polowe, to na dobrą sprawę możecie mieć różne moduły, co nie? W przypadku, w którym dałoby wam mapę, na której zdecydujecie się, że chcecie bardziej zagrać pod damage, załóżmy miejską mapę, co nie? Czy jakieś L H Luf. Na L H Lufie da się tam spotać, ale to też nie jest taki pewniaczek. Tutaj na posterunku już znacznie, znacznie bardziej mi to pasuje. Wiecie, na L H Lufie czy na jakimś Himlu, no to tam nie pospotujecie, co nie? Więc warto mieć te dwa zestawy. A samo badanie polowych jest akurat dosyć proste. I zastanawiam się, czy nawet nie zagrać tak w miarę spokojnie i na samym początku nie wychylić stąd. Żeby się jakoś nie poczuć. Bardzo możliwe, że ktoś tutaj będzie snajpił z tyłu. O, jest estebek. Akurat nie po moim spocie, ale pesteczkę damy. Myślę, że jak znikniemy, to po tym spocie podjedziemy bliżej. I tutaj z tych pozycji będzie jakoś spotać to i może będzie spotać na tą prawą półkę jeszcze ponad to. Byłoby bardzo fajnie. Ja spota. Właśnie do tego też ten cichy układ jest bardzo fajny, na który się zdecydowałem. Niby nie musiałbym tego grać. O, piniata z H P przyjechała. Bardzo fajnie. Piniata z H P. Po prostu przyjechał sobie for fun, mówi, hmm, ja mam ochotę tutaj zagrać. A, miałem właśnie taką nadzieję, że nikt mi tutaj peseczki nie da na krosie. To byłoby, no nieprzyjemnie dosyć. D B V tu stał, ale D B V na szczęście dostał spota na drugiej części mapy. Eee, troszkę niefajnie, bo mało tutaj medów przyjechało. Sądziłem, że będę w stanie więcej zrobić, ale właśnie, no wiecie, nie każda bitwa będzie idealna pod was i właśnie pod to fajnie jest sobie mieć ten taki dosyłacz, co nie? Że ja na dobrą sprawę bez tej staby i, i tak te działko jest fajnie skupione, więc na spokojnie to można porzeźbić, a przy okazji ten spocik też pada. E, zagramy jeszcze bardziej dalej. O, dobra, ziomo wychylił.
Po łaziku. Opa. E, chyba wieżę skontowałem i to przez to. W sensie troszkę przypadkowo wyszło. No nie planowałem tego zrobić. Ale tego ziomala na pewno trze- trzeba stąd wyciągnąć, żeby później sobie e, pospotować jeszcze te deki albo porobić jakiś damage. Więc taka bitwa, no nie udało się idealnie tutaj tego pokazać. E, potencjału tego zestawu. Chociaż, no właśnie, Leopardzik. E, dlatego warto było teraz poczekać. Ja błąd popełniłem, że nie poczekałem do końca, a zniknę z, ze spota, ale powiedzcie, gdzie są wszystkie te deki? Bo na dobrą sprawę jest czterech snajperów w tej bitwie. Mogłoby być czterech snajperów i oni gdzieś tam, kurczę, kampią na końcu mapy. To jest niesamowite ogólnie. Że nikt na tej półce nie stał, to jestem akurat w ciężkim szoku. Muszę przyznać. E, bardzo szkoda, że dostałem te dwie pechy. To akurat jest mój duży fail. Duży fail to jest. Mm, ciekawe, czy ktoś mi może dać pestkę w niego. Byłoby miło, gdy ktoś, ktoś mi dał bombę. Intuicja szybka, heczek, elegancko. I chyba nawet jeszcze na tego Polaka na plecy będziemy w stanie zagrać. I wiecie, jak tak w każdej bitwie wam, wam gdzieś jakiś spocik będzie padać. Kolejną rzeczą właśnie, jak jest opcja strzelanie po traczkach, no to wolicie traczki. I wtedy te markowanie też, ba też bardzo to ułatwia, co nie? Szkoda, że on, on akurat zużył zestaw yy, w momencie, w którym Grille już wyjeżdżał i miał mu dać pestkę. Szkoda, szkoda. Ale zobaczcie, że wynik zaczął się robić dosyć bliski, dosyć close się zaczął robić wynik. Mm, to też ciekawe. O, Leopard. Na szczęście odbijam tą pechę, bo byłbym one-shotem. Ale patrzcie, ten zestaw e, nie sprawia, że wcale my mamy jakieś słabe działo i na dobrą sprawę e, tak się będzie zachowywać każdy z czołgów, które ja wam pokażę w tym materiale, bo właśnie planuję pograć jakimś Batchatem, jakimś C S-em i na takie czołgi na spokojnie możecie dawać tylko jeden moduł, albo dosyłacz, e, albo staba. W, w przypadku akurat Batchata to tam staba e, to jest bardzo fajna opcja akurat. No bo dosyłacza nie trzeba, co nie? Więc taka stabka odda. Można by było nawet wentylację, ale w sumie po, po co to sobie robić, co nie? W Batchacie e, akurat jak najlepsze działko się przyda. Jeśli jak najlepsza stabilizacja, by szybko gdzieś pechy z zero go dawać. Miałem na myśli. Ten dostał bombę. No pięć tysięcy, no te wyniki same się robią. E, naprawdę jestem tylko zawiedziony tym, że drużyna przeciwna nie zagrała w żaden sposób e, flanki medów. Bo to po prostu słabe. E, widzieliście, co zrobiłem?
Każdy czołg tak, tak wykontować można. Niby jestem C S-em, który nie ma sidescrapa, który nie ma pancerza, ale wychyliłem pod takim sprytnym kątem, że on nie mógł mi nic zrobić. To jest właśnie przewaga pozycji. Im dalej od ściany jesteście, no tym po prostu łatwiej wam będzie ograć e, ziomeczka. Spota dużo nie wpadło, ale przynajmniej wpadł wynik e, na ósmych tierach pięćset pięćdziesiąt. Ogólnie więcej spota za-, zawsze wpada, jak gracie dychy, bo na dychach częściej jeżdżą te deki, jest więcej tedeków, e, więc, więc to też jest plusik. Myślę, że teraz zagramy, nie wiem, czy nawet jednej bitwy E sześć nie spróbować, E sześć pod spota. To może być akurat mocne, gdy, gdy zagrać C V S-a, e, ponad to cichy układ i dosyłać, to może być ciekawe. E, ale myślę, że jeszcze Batchata bym wam chciał pokazać. No na dobrą sprawę na wiele czołgów to można zagrać, no, nawet na Leoparda. Jeśli ktoś ma problem ze zmarkowaniem Leoparda, to wiecie, nie musicie liczyć tym zestawem na to, że wasze lighty będą spotować, bo wy sami sobie możecie spotnąć. I to jest właśnie mm, ta fajna możliwość, nie? Ta fajna rzecz, która się bardzo przydaje, że rzeczywiście możecie wziąć sprawę w swoje ręce, coś tam spotnąć, e, bo jednak szukanie damage'u to też mimo wszystko jest czytanie mapy, a nie każdy ma czytanie mapy na takim poziomie, czy ma, ma taką cierpliwość, by sobie stać i czekać, aż light spotnie. No, tak to działa, tak to działa, więc myślę, że teraz przejdziemy do kolejnej maszynki. E, pięć tysięcy pięćset zrobiłem tutaj. Ca-, całkiem spoko, muszę przyznać, e, wynik i to już, no i myślę, że ten damage każdy z was by mógł zrobić, szczerze. Gdybyście pojechali w tą pozycję, no myślę, że każdy by to zrobił. E, nie było tutaj żadnej filozofii. Mm, dobra, przejdziemy do szóstki. Szóstka jest akurat ciekawym tworem. E, i myślę, że zrobię tak. Jeśli chodzi o szóstkę, polowe na kamo, na pewno, no to jest podstawa, to jest klasyczek. I myślę, że... Aha, właśnie. E, pol, polowo oczywiście na zwiat, żeby ten C V S działał jak najlepiej. Akurat uważam, że nie powinno być takiej opcji, mm, jeśli chodzi o medy, bo to jest po prostu obrzydliwe. Obrzydliwe to jest, że wy medem mo-, możecie spotować. Ja, ja ogólnie jestem zdania, że C V S nie, nie powinno być w grze, ale skoro dają taką możliwość, no to trzeba to. Ogólnie mapka perfekt, e, dla mnie, dla szóstki. E, oczywiście no nie pojedziemy do krzaka no na samym początku, bo też nie na tym to polega, nie na tym polega ten zestaw. Wy możecie sobie jeździć dalej po prostu pozycje, które na przykład zaczynacie, bo ja na Karelii mam takie coś, że z jednej czy z dru-, drugiej strony jadę albo na ten kamyk, albo na ten kamyk. I po prostu daję sobie przestrzał na krosie, ale też ten zestaw bardzo nam się przyda, bo zobaczcie, ile jest T D-ków, ile jest ogólnie snajperów w tej bitwie. Więc to nam się bardzo przyda, muszę przyznać, bo skoro my i tak, i tak dał nam taką mapę, że sobie gdzieś tam będziemy snajpić, no to jakby po co mi, kurczę, wiecie, po, po co mi staba, sko-, skoro i tak stoję. Staba w żaden sposób nie, nie, nie poprawia wam celności, tylko macie mniejszy celownik w ruchu, nie? Czy podczas ruchu. E, więc to jest tyle.
Oni też mają Sheridana, na, więc całe szczęście, że dał R H M-a na Sheridana, a nie mają na przykład R H M-a kontra Manticore, bo też by było znacznie trudniej w tej bitwie. Znacznie trudniej by było naprawdę zagrać w tej grze. Mm, akurat te dysproporcje w lightach są ogromne. No, są naprawdę ogromne. E, dziwnie m-, moje medy stoją, w sensie nie mogłem się ustawić pierwsze, a... O, dobra. Troszkę miejsca dał. Bo stąd mogę też wychylić na prawo. Jak wychylę na prawo, to... O, F V-ek. Nie wiem, jak on dostał spota, ale wydaje mi się, że stąd. Tak szczerze. Ja boję się, że ta M K dostanie spota za chwilę i że wyrwiemy jakieś gongi ze snajpy. Właśnie od, od lodówy. Jedzie super kangur. Dostał plombę. Fajnie. Zawsze jakaś tam darmowa peseczka. E, właśnie dzięki temu, że mam dosyłacz, to ja go nawet później mogę dojechać. To nie? Że ja mogę sobie na spokojnie skrócić pod, pod zioma. O, bicie na T V P jest jakieś tam słabiutkie, ale jest. Także takie pesteczki. Całkiem spoko. Czekajcie, sprawdźmy, czy mam spota w sumie. Spota nie ma. Nie ma. O. A, ale ten ziomek coś próbuje. To sprytnie cofnąłem. Mm, nie wiem, czy środkiem nie zagrać nawet. Tak szczerze. R H M dostał naprawdę dziwnego spota. I właśnie ciekawe skąd. Dobra, no już wiem skąd. Po prostu jakiś czołg jest tutaj w tym miejscu. E, to może być Leopard, to może być Centurion na dobrą sprawę. E, więc wydaje mi się, że to ma sens. No chyba, że jest ktoś bliżej. Ale to tego by się... No chyba, że Sheridan zjechał z Hilla. Bardzo możliwe, że Sheridan zjechał z Hilla i zajął po prostu jakąś pozycję taką A P. E, to też jest opcja. Znowu ma spota. Okej. Czyli po prostu Sheridan gdzieś nam, nam idzie. Mam farta ogólnie. Mam, mam farta i to o, ogromnego farta. E, tylko w którym miejscu ten Sheridan może być? Ja nie sądziłem, że ziomo Sheridanem może im uciec z heala. Bo ja specjalnie pojechałem tak, żeby dostać spota maksymalnie właśnie, maksymalnie, nie wiem, chociaż czekaj, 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 co ja gadam? Ja, ja pojechałem tak, by właśnie nie mieć spota ani stąd, tylko ewentualnie z mida. To Sheridan nam idzie stoi. Kurczę, to jest minus. No. To jest minus w tej bitwie. Nie wiem. Trochę dyntka jest. Eee, ale spróbuję, no. Może on popełni błąd, może jakoś podjedzie. Tylko na to chyba pozostaje mi liczyć. Ale patrzcie, co on Leopardem robi. To jest bandyta. To jest bandyta. E, ten Sheridan gdzieś tu będzie. O, jest właśnie. Hm. Niesamowite.
I to też jest mocne, że nawet w takiej sytuacji, gdzie niby Leopard go spotnął, ja i tak dostaję asystę. E, I właśnie na tym to polega, że wy grając z tym C V S-em, wy dostajecie za wszystko spota. Wiecie, gdzieś jak komuś tam na przykład brakuje, że macie po dziewięćdziesiąt procent i komuś tam delikatnie brakuje, no to to bardzo pomaga akurat. To to naprawdę bardzo pomaga, że wy gdzieś tam dostaniecie o... O, i na przykład bez C V S-a nigdy w życiu bym go nie spotnął. Nigdy w życiu bym go nie spotnął. I kolejne tysiąc trzysta. No to, to jest łatwe po prostu. To jest po prostu łatwa gra. Strasznie łatwa gra. W taki sposób. No i wiecie, zawsze gdzieś ten spot padnie, bo damage robicie dokładnie w taki sam sposób jak wcześniej, tylko ponadto wam wpada jeszcze spocik. A to już jest duży game changer w markowaniu takim pojazdów. Co ten Rhino robi? Bo to mnie ciekawi akurat. Co on tam ma w głowie? Albo czego nie ma. No, spróbuję dalej podjechać. To mi szkodzi. Myślałem, że tutaj może być ta lodówa, wiecie? Spróbuję wychylić stąd. I tu będzie Centurion, to go spotnę. Nie ma Centuriona, okej. Mój K dziewięć jeden też pojechał na spota, no jak widzicie. Więc troszkę mi to kradnie akurat, muszę przyznać. Jest Centurion. Ten Centurion go troszkę będzie wyciągać. Ale też myślę, czy mu nie pomóc. Może albo spróbować zagrać na tego centa, co może się skończyć różnie. Albo po prostu spotniemy kamperów. Haha. No i to był lepszy plan ogólnie. E, bo widzieliście, że dostałem pestkę mniej więcej stąd. Więc plan, więc plan był dobry, by to spotnąć. Bardzo fajnie to wyszło. E, mo-, bardzo możliwe, że bez C V S-a te, też bym ich spotnął. E, no tak po prostu nie ma innej możliwości, nie? No jak zawsze zobaczę. O, odbije się. No i ten spocik wpada, no. Łatwe jest takie granie, no. Zobaczcie, ja mam tysiąc pięćset, bo może gdybym miał tam jakiś delikatnie lepszy zestaw do strzelania, to może by mi tam jakieś dwie pechy więcej, e, weszły. Ale na dobrą sprawę? E, na dobrą sprawę to wątpię. Bo to raczej były takie pewniaczki same. Więc sobie posz-, postrzelałem. Po-, poklikałem, zrobiłem trzy tysiące, pewnie bym zrobił trzy i pół może. E, jakieś wielkie różnice by nie było. A tak przynajmniej ta asysta wpadła. Bo gdybym nie miał zestawu pod spotowanie, myślę, że zagrałbym dokładnie w taki sam sposób. E, czyli też bym pojechał na ten kanał, bo to jest taka standardowa taktyka na meda. Wy macie tak, opcję pojechać na heala na Kareli i tam jest, no są dwie opcje, tak? Wtedy. W sensie są dwie sytuacje, w jakiej będzie. Albo dostaniecie przestrzeń na wjeździe i was rozerwie, Bądź będzie i więcej i giniecie. No, jest trzecia, uda się wjechać i może porobić się damage, co jest już tak, no naprawdę w moim, w moim przypadku się rzadko e, przytrafia, ale bitewka łatwa, bitewka prosta, no. No czy powiedzcie mi, czy każdy z was by nie mógł tak tej bitwy zagrać? No to jest żenujące, co nie? Dla mnie, że e, nawet E sześć, która nie ma kompletnie camo, jestem w stanie sobie pojechać do krzaka, spotnąć tutaj. E, bardzo często ogólnie udaje się łapać lighty i, i to jest hit. To jest akurat hit, że wy sobie lighty spotujecie od tak z takim zestawikiem. Ja sam często jestem w szoku, że na przykład mi jakiś med spotuje, no bo ludzie też grają na tym C V S-ie. E, więc skoro on jest dostępny, no i to jest takie combo, że na dobrą sprawę to tutaj byłby na plus, nawet markując tą szóstkę. I to jest no, no naprawdę łatwe. E, myślę, że zagramy sobie jeszcze jakimś, kurczę, batchacikiem chciałem. Batchacikiem chciałem zagrać i tutaj też macie tą opcję. Na każdym medzie macie tą opcję, czyli dodać sobie na zwiat. Możecie nawet dać sobie na camo. Batchat ma tak dobry kamuflaż, że zastanawiam się nawet, czy jest sens tutaj pakować cichy układ. Bo to nie jest E sześć, no to nie jest jakiś inny med, więc zastanawiam się, czy tutaj nawet pakować, kurde, ten cichy, czy nie da sobie optyki. Bo albo czegoś pod działo. Nie, mogę dać albo tak, albo wentylację. Wentylacja w sumie by się bardzo przydała. To, to muszę przyznać, że wentylacja by się przydała. Będę mieć większy zasięg widzenia. Na Batchacie ma czterysta siedemdziesiąt trzy. Kamuflaż mamy trzydzieści dziewięć, w ruchu trzydzieści. E sześć ma tyle na cichym układzie ogólnie. E, więc no to jest to. Dobra, lecimy z bitwą. Dobra, i rzuciło nam kolejną mapkę. Tym razem gramy na nowym Ensku. Mapa naprawdę ciekawa, ciekawa. E, szczerze chyba gram po raz pierwszy na randomie, albo po raz pierwszy, albo po raz drugi, bo na testowym grałem oczywiście. E, ale tutaj no nie miałem dużo opcji do pogrania. Nie. I jakie jest wasze zdanie w ogóle na temat Ensku nowego? Jest ciekawy, co nie? Tylko właśnie najgorsze jest to, że ludzie są w totalnym szoku. Ja nie, <laughs> szczerze dla bardzo dużej ilości osób ta mapa jest po prostu za duża. E, tak mi się wydaje. Ale co do samej mapki, co, co do samego tego mojego zestawu na Batchata, super, super, że to rzuciło. Będę mógł tutaj pospotować bardzo dużo moim zdaniem. No bo medy tutaj różnie grają, co nie? Medy akurat na tej flance tam często się gubią. E, jedyne czego się obawiam, to to, że zostanę skapowany na dobrą sprawę, bo tak poza tym to raczej e, totalny luzik. Nie wiem, czy nie skrócę gdzieś pod to nawet, e, bo tam jest bardzo dużo krzaków e, i część z tych krzaczków będę chciał wykorzystać. Też nie ma lighta, co nie? Nie ma, a nie, jest light jakiś, ale to jakiś tam smrodek chyba. Selma to to jest taki light, panowie, że e, to nie ma co nawet.
Mm, obawiałem się, że dostanę spota na dojeździe. E, jakbym dostał spota, to mogłoby mnie delikatnie rozerwać. To nie? Mogę spróbować. Niby to skrócić pod tego buraska, ale po prostu daję mu, mu pesteczki. Nie, ta część murowanki, szczerze, dla mnie duży plus. Bardzo mi się to podoba. E, przypomina mi coś ta mapa. I ona mi przypomina ogólnie, nie wiem, czy graliście stare Pilzno. Pilzno przed jeden zero. Ja osobiście wte-, wtedy byłem dosyć niezłym bocikiem, ale pamiętam jak, jak to wyglądało i to jest naprawdę bardzo podobne. Na starym Pilznie flanka medów dosłownie jeden do jednego. E, I koledzy tutaj, no, delik-, delikatnie bym powiedział, że ich rozlewa. No bo H P jest stracone i to strasznie. Ojej, oj. Mam nadzieję, że nie we mnie. Oj, dobra, żyjemy. Jakby to magazynek cały po mnie poszedł, no to bym płakał. Bym narzekał. K P Z tam jest z tyłu. To też ciekawe. Kurde, kogo on tak piłuje, chłopie. Ogarnij się. Kultury troszkę. No nie wolno tak hałasować. E, to jest zniszczalne? Nie, to jest budynek niezniszczalny. Na taki przynajmniej e, wygląda. Nie wiem w sumie, czy to nie był błąd, że tu podjechałem. W sensie mamy czas, mamy możliwość, by sobie cofnąć. Na snajpie nie powinno być niczego, bo lodówka ma spota. O, okej, W Z z K P Z-em jednak e, znaleźli sobie pozycję do kampienia. <laughs> W tamtej stronie. Hmm. To też ciekawe, że w ogóle kto, ktoś tam jeździ. Nie sądziłem, że ktoś tam będzie jeździć, ale jak widać, no, szczury y, zawsze znajdą ten kanał, gdzie można uciec. <laughs> E, tak, tak. Także aktualnie tak delikatnie też, też po prostu poczekamy chyba. Tak mi się wydaje, że to będzie dosyć mądre. E, nie udało się pospotować i uważam, że spotowanie też tak na chama to to nie jest nic mądrego. Nie, i to też jest jedna rzecz, której ja się nauczyłem w pewnym momencie, e, bo taki błąd na lightach popełniałem. Bo skoro nie ma takiej możliwości, to dlaczego nie wziąć spraw w swoją rękę i nie, i nie zacząć robić damage załóżmy lightem? Bo lightem też się da strzelać. Lightem to, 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 to nie jest, no i to, to nie są takie czołgi, że tym tylko się spotuje. No tym da się zrobić damage, e, tym da się bitwę karować. E, no i właśnie dlatego często warto ruszyć troszkę, nie? Warto coś zrobić, warto gdzieś przerotować. No, ja jeszcze osobiście delikatnie się gubię na tej mapie, e, powiem wam. Nie wiem, nie czuję tak tej mapy, jak, wiecie, nie jestem tak dobrze zaznajomiony z tą mapą po prostu, jak, jak byłem kiedyś i to jest ta różnica. E siedem pięć jedzie jak totalny bocik. Mam nadzieję, że go się uda gdzieś na traki złapać. Na traczki to się nie uda. X M A. Ja ewentualnie sobie przelotuję po prostu. E, te perony są teraz strasznie otwarte. Więc tutaj na spokojnie można sobie skrócić gdzieś, dać pesteczki, przerotować jeszcze. Ten F V wyjedzie? To tak ciekawy jestem.
On wyjedzie. Czy ten X M wyjedzie? Może? Pięknie. dwa tysiące czterysta. Troszkę, de-, troszkę damage'u porobiliśmy. E, odrobiliśmy tą stratę e, z miasta. Ja nie wiem, czy nawet po tego W T K by nie było można wjechać. Hmm, chociaż jeszcze to będzie takie mądre. Podoba mi się ten otwarty środek bardzo. E, to, to jest to samo, co mamy na Onslaughcie. Ogólnie. Że na Onslaughcie tam też jest opcja się skrócić tym midem i to daje dużo możliwości do rozegrania. Halo, widzisz mnie? Lego. Hmm, chyba jeszcze mnie nie widzi. Chciałem mu traczkę strzelić. Nie udało się. Ty kolego, patrz. Tam patrzysz. Dobra, to my ci wyjedziemy tędy. On się teraz obraca tutaj. Obróci się na Batchat A P. I my go sobie skasujemy za free. Oj. Oj, oj, oj. Ale mordo kasztan. Uuu. Dobra. <laughs> Przepraszam, ale co ja zrobiłem? Dobra, fail, fail, fail roku. Dobra. Koniec odcinka. Kończymy to. Nie no, uważam, że to, co chciałem pokazać, to i tak pokazałem, ale co ja zrobiłem? Takiego kasztana strzeliłem. Jestem przyzwyczajony po prostu do celności już z Onslaughta, gdzie tam praktycznie każdego snapa można kleić. A tutaj, kurczę, to celować do końca trzeba. To, to jest ob, ob, obrzydliwe, obrzydliwe, naprawdę nie jestem fanem. Ale myślę, że to, co chciałem wam pokazać, to pokazałem. I to jest najważniejsze. A też miejcie z tyłu głowy, że to jest propozycja właśnie do wykorzystania. Jeśli ktoś ma problem z markowaniem, to możecie sobie potestować na różnych mapach różne taktyki. Ja nie mówię, by grać to w każdej bitwie, bo ja teraz w tym materiale specjalnie grałem w każdej bitwie, by wam po prostu pokazać, jak to działa. Ale wy nie musicie tego robić. Po prostu jak macie mapę, której nie czujecie, bo wiecie, że nie ma zbytnio na czym robić uszkodzeń, to możecie wziąć ten zestaw i może akurat się uda, że wy gdzieś wam ten spot wpadnie. Jak mi na Karelii na, na szóstce, bo jeśli bym grał tam tylko po damage, to ja bym tam nie zrobił dużo więcej. No ja myślę, że nawet mniej bym pewnie zrobił, bo nie spotałbym sam sobie tych czołgów. I to jest ta zasadnicza różnica, którą ja wam miałem do przekazania, więc mam nadzieję, że wszystkie osoby, które zostaną do końca, yy, rozkminią to sobie, bo to jest no naprawdę ciekawa porada, ale też trzeba z głową. Trze- trzeba to z głową zrobić, trzeba to wykorzystać, więc ja wam bardzo dziękuję za materiał. Eee, życzę wam miłego dnia i do następnego. Także siemano.